Pesto z mniszka lekarskiego. Czy to ma sens? Sprawdźmy. Dzisiaj jako króliczek doświadczalny pokażę Wam, jak zrobić pesto ziołowe z mniszka lekarskiego, ale nie tylko. Szczerze mówiąc, nie chodzi tutaj o sam fakt, że pesto jest zrobione z mniszka lekarskiego i czy to w ogóle tak naprawdę jest pesto, no bo oryginalne oczywiście ma składniki, których ja tutaj nie dam, przynajmniej część. Ok, może jeszcze raz. Oryginalne pesto to oczywiście oliwa, bazylia, ser i inne dodatki. Tutaj nazwa pesto tylko dlatego, żeby mieć mniej więcej obraz, o co mi chodzi. Wykorzystanie mniszka lekarskiego w taki sposób, żeby był dla nas dobrze zjadliwy, żeby było przyjemny, no i też jakiś po prostu sposób na to, żeby korzystać z ziół. W tym wypadku roślina, która działa korzystnie na naszą wątrobę. I nie wchodząc tutaj w szczegóły, robię trochę za królika doświadczalnego. Po prostu chcę Wam pokazać, jak można korzystać z darów natury po prostu za darmo, żeby wzbogacić albo też zrobić niemalże w całości na jakiś produkt do spożycia. W tym wypadku jest to tak zwane pesto, gdzie mniszka lekarskiego będzie dobre pięćdziesiąt procent. Kiedy skorzystamy z młodych liści, mamy, mamy gwarancję, że będzie to produkt <laughs> danie zjadliwe, dodatek do dań zjadliwy, bo będzie goryczka, o to nie chodzi, natomiast nie, żeby było bardzo gorzkie. Też nie chodzi mi o sam fakt, że to ma działać korzystnie na wątrobę, tylko tak naprawdę skupiam się w tym momencie na tym, żeby na przykład w trudnych warunkach, kiedy, kiedy jest ciężko, kiedy nie mamy dostępu do, do żywności w sklepie, jak korzystać właśnie z darów natury. No i wykorzystując między innymi właśnie mniszka, który działa na nas korzystnie, plus inne rośliny, jak zobaczycie i jak widzicie, które są no, po prostu w zasięgu ręki. W zasadzie wszystkie gatunki polskich drzew, no czasem po obróbce, ale są jadalne. Jeżeli są jeszcze młode liście, młode pąki, no to już w ogóle mamy cud. Tutaj również korzystam z porzeczki i oczywiście smak, który złagodzi tą gorycz, a także nada takiego smaku naturalnego, kuchennego, czyli akurat tu będzie mowa o czosnku niedźwiedzim, czyli czosnek, który w moim przypadku do kanapek będzie się dobrze sprawdzał. Jemy sobie rano jajeczko, jemy sobie z tosta chlebek, masełko, na to właśnie pesto różnego rodzaju. To jest oryginalne, wyjątkowe pierwsze tego typu. Jak widzicie, widzicie taki miks z wiosennych, naturalnych ziół. No i oczywiście na koniec czosnek. Nie musi być go dużo, jeżeli go nie macie, no to dobrze mieć chociażby właśnie tą bazylię oryginalną z pesto, a jak też nie macie, no to pomyślcie, co możecie dać.
I dary natury, moi drodzy. Polecam zainteresować, pomyśleć, wyjść albo do swojego ogródka, albo po prostu przejść się gdzieś po łące, po polu, yy, przy lesie. I naprawdę można znaleźć, ja myślę, że spokojnie około stu gatunków różnych roślin, które będą dla nas dobre. Oczywiście dobrze mieć, jeżeli się nie znamy bardzo na roślinach, no to chociażby aplikację jakąś w telefonie, która nam pomoże zidentyfikować daną roślinę. No, no oczywiście, jeżeli dodajemy niewielkie ilości, to co, co byśmy teoretycznie nie dodali, to nic nam się nie powinno zadziać, ale oczywiście dla bezpieczeństwa lepiej wiedzieć, co wkładamy później do ust. No ja tu korzystam z różnych roślin, jak widzicie. Bardziej lub mniej dzisiaj docenianych, czy też nawet przez prawo ograniczanych. Niestety, żyjemy w takim świecie, gdzie ogranicza nam się do natury dostęp. No i okej, mamy roślinki, płuczemy je oczywiście bardzo dobrze, polecam kilkukrotnie. Polecam pokroić wstępnie przed zblendowaniem. Oczywiście jak mamy, to nóż ceramiczny lub ze stali, stali szlachetnej. Oliwa z oliwek, jaką byśmy nie mieli. Oczywiście możemy też użyć własnoręcznie świeżutki tłoczony olej. No i co istotne, moi drodzy, troszkę kwasku cytrynowego lub innego kwasu, lub też po prostu sok z cytryny. On będzie dodatkowo takim konserwantem, również troszeczkę ten smak nam złagodzi, goryczy, no i nada tej kwasowości, która, która też jest dobra dla nas. Wszystko tam od razu oczywiście nie wejdzie, więc na dwa razy. Jeżeli będzie za gęste, no to oczywiście dodajemy troszeczkę oliwy, jeżeli, jeżeli za rzadkie, no to musimy pomyśleć. To się jeszcze i tak wszystko później musi trochę przegryźć i nabierze jednolitej konsystencji. W zasadzie tak po paru godzinach, dopiero na drugi dzień. Te smaki się też fajnie połączą, wszystko idealnie. No i tutaj już za drugim razem po dodaniu jeszcze drobiny oliwy wszystko wygląda bardzo, bardzo dobrze. Przyprawy oczywiście dodajemy sól, pieprz i co nam tam jeszcze pasuje, co jest w danym momencie dla nas potrzebne, możemy wykorzystać. I tak zwane no, pesto, pseudo pesto w tym wypadku, e, można powiedzieć śmiało, że to z mniszka lekarskiego jest już gotowe. pięć siedem dni powinno nam w lodówce spokojnie stać. I przy niewielkich ilościach codziennie, jeżeli łyżeczkę, dwie, czy do śniadania, czy do kolacji sobie użyjemy, nie będzie takim dyskomfortem, a z pewnością będzie dla nas dobre, jeżeli chodzi o jakość. Myślę też o zdrowie.
No i, no i za darmo w zasadzie, moi drodzy. Tutaj w zasadzie tylko i wyłącznie oliwa, odrobina kwasku cytrynowego i wszystkie koszty na przyprawy. Inne koszty są po prostu niepotrzebne. Moglibyśmy dodać ser żółty? Oczywiście, że jak najbardziej. Moglibyśmy orzeszki, jak w oryginalnym pesto, również. Tylko wyobraźnia nas ogranicza. Także, moi drodzy, polecam. Ja tutaj w tym momencie robię za takiego królika doświadczalnego, eksperymentuję, doświadczam, ponieważ no właśnie, to wszystko, co nas otacza, co jest za darmo, co jest dobrej jakości i świeże, bo po prostu z natury, mamy w zasięgu ręki i warto korzystać, zwłaszcza w czasach, kiedy, no, kiedy jest różnie na tym świecie. Polecam, moi drodzy, zainteresować się tematem, bo warto. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć.